Cześć, z tej strony Chris, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Train Sim World 4. Dzisiaj tak nietypowo, bo chciałbym przetestować br 218. Jestem tutaj na trasie LGV, słuchajcie, znalazłem takie tutaj taki podjazd 3,3%, więc mega, mega duży procent tutaj wzniesienia. I chciałbym zobaczyć, jak tutaj ta BRK poradzi sobie z takim wzniesieniem. Ja tutaj myślę, że odhamujemy lokomotywę i pozwolimy jej się troszkę stoczyć, żeby był większy tutaj, większa odległość podjazdu. Teraz zobaczymy, czy ona się będzie staczała. Powinna 3,3%. Dobra, staczamy się. I wiecie, chciałbym porównać, znaczy nie tyle porównać, co zobaczyć, jak ona się tutaj zachowa w stosunku na przykład do AC 4400. Ja tutaj AC 4400 nie będę testował w tym momencie, ale chciałbym zobaczyć, jak br 218 przy tych 3000 koni mechanicznych będzie sobie radziła tutaj z podjazdem, czy w ogóle będzie w stanie podjechać pod tak dużą górkę. Myślę, że to powinno wystarczyć, żebyśmy sobie sprawdzili. I teraz słuchajcie, zastosuję pierwszą, najprostszą metodę tutaj podjazdu, czyli odhamuję i będę dodawał mocy. I zobaczymy, czy ten sposób pozwoli na podjechanie pod takie wzniesienie, czy ten test po prostu w tak krótkim czasie się zakończy. Dobra, odhamowujemy maszynę. Od razu dodaję mocy na dwójeczkę, tutaj smarowanko, przekładni zakończyło się, możemy dodawać mocy. Nawet już myślę, żeby na jedenastkę. Jak na razie się stacza, ale zaraz powinna przynajmniej się zatrzymać. Dobra, maksymalna moc. I sprawdzamy, czy będzie w stanie tutaj podjechać, czy całkowicie się stoczy. Jestem bardzo ciekaw, jak ona będzie sobie radziła. Zobaczcie, już się zatrzymuje i podjeżdża. I podjeżdża. Nawet nie musiałem tutaj stosować trików, których się nauczyłem na Sandpatch Grade, gdzie używamy hamulca niezależnego na pewnym poziomie i wtedy dodajemy mocy. Tutaj nie potrzeba. Zobaczcie, jak pięknie ona sobie radzi. To jest prawdziwy potwór.
który właściwie na każdej trasie, gdziekolwiek tutaj byśmy się nie znaleźli, gdziekolwiek byśmy z jakiegoś powodu musieli się zatrzymać, być może nagłe hamowanie z powodu światła czerwonego, czy ogólnie jakieś awarie albo systemy bezpieczeństwa by nas zatrzymały. O, szczególnie ta sytuacja, kiedy na przykład PZB lub SIFA by nas zatrzymały przed taką górką, to bez problemu jesteśmy w stanie tutaj BR 218 sobie podjechać. Ja wcześniej testowałem tę maszynkę na Rhein-Ruhr Osten i tam było wzniesienie 1,7 i tak sobie pomyślałem, kurczę, ciekawe, czy ona tutaj z miejsca ruszy. No i mówię, przetestuję sobie. No i zacząłem nią tam podjeżdżać, mówię, kurde, bez problemu. Więc mówię, muszę sobie tutaj zrobić większy test i pomyślałem właśnie o lgv, gdzie właśnie tego typu nachylenia są. Sandpatch Grade chyba ma maksymalnie 2,5%, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj właśnie mamy 3,3. Nie wiem, czy jeszcze większe, bo już dawno tutaj na lgv nie byłem, ale właśnie tutaj 3,5, o właśnie 3,5 tutaj mamy już, więc zobaczcie, radzi sobie. Fakt faktem jakoś gwałtownie nie przyspiesza, nawet teraz utrzymuje się 18 km na godzinę, ale nie zwalnia, ale nie zatrzymuje się, więc naprawdę tą maszynką zasadniczo możemy śmigać w każdym miejscu i bez problemu. No podejrzewam, że przy 4% mogłaby mieć niewielkie problemy, może duże problemy, ale i tak na maszynę tego typu, chyba z tego co pamiętam, głównie przeznaczoną do pasażerskich przewozów, to ona ma tutaj tą siłę, tą moc pociągową, nie tą prędkości, naprawdę bardzo dużą. No i zobaczcie, z wagonami, ale zwalnia teraz. Troszeczkę zwalnia. Te 3,5 wygląda na taki, no, maksimum. Chociaż tutaj nam nie chodziło o to, czy ona wjedzie na sam szczyt, tylko z drugiej strony, no to jaki sens jest wtedy, nie? Ruszać z miejsca, jak ona nie będzie w stanie podjechać. Więc zobaczmy, czy ona sobie ogólnie będzie w stanie poradzić z podjazdem pod 3,5% wzniesienie.
Bo ciągnie, ale nie przyspiesza. Więc teoretycznie powinna sobie dać radę. Być może zwolniła troszeczkę, bo tutaj nam pokazuje 3,5, a może faktycznie jest 3,7 i przez to jak gdyby ona miała tutaj ciężej. Ale teraz 17 się utrzymuje. Podejrzewam, że gdyby teraz zmieniło się na 3,7, to możliwe, że zaczęlibyśmy zwalniać. Więc jestem ciekaw, czy tu jeszcze będzie wyżej, bo tam już przy tym wiadukcie, który widzimy, prawdopodobnie już będzie teren się wyrównywał i będzie zjazd albo będzie prosto na 0%, ale to jeszcze jest niezły kawałek. Więc no, więc dawaj, maleńka, radź sobie. Wrzuciłem cię tutaj naprawdę w paszczę lwa i musisz sobie poradzić inaczej, no. Będzie czekało cię stoczenie się na samo dno. <laughs> A nie chciałbym, żeby tak wspaniała lokomotywa się mi tutaj stoczyła. <laughs> No ale daje radę. 17 się utrzymuje. Także raczej powinna sobie poradzić. Tutaj chyba nie będzie zaskoczenia, chociaż tam przy wiadukcie tak jeszcze wydaje się, że tam jeszcze wyżej może być, ale w ślimaczym tempie, ale coraz bliżej do celu. Tutaj już chyba teren się wyrównuje i chyba zaraz będzie się... Nie, w sumie jeszcze nie. Jeszcze musi cisnąć. W sumie tam do wiaduktu taki punkt jest i tam potem już widać horyzont, więc prawdopodobnie tam dopiero będzie się to wzniesienie wyrównywało. Ale zobaczymy, zobaczymy. Myślałem, że tutaj skupię się tylko na samej sile i podjeździe, ale potem przyszła do mnie myśl, że czekaj, czekaj. To, że ona chwilę ruszy, to nie oznacza, że poradzi sobie i podjedzie pod tak duże wzniesienie. Więc musimy tutaj ten test zakończyć w pełni, że tak powiem.
i pozwolić jej tutaj wdrapać się na samą górę, co jest w 99,9% już teraz pewniakiem. Już jest 3,3, zaraz będzie 2, coś tam, coś tam. Bo to już się robi płasko. Chociaż jeszcze no nie przyspiesza. A mamy tutaj na maksimum. Ale wszystkie soki z niej wyciskamy. Tutaj cała moc. 2,8 już zaczyna przyspieszać. Już o 1 kilometr przyspieszyła nam tutaj. Poczuła się troszeczkę lżej. Już nabiera prędkości. Także 3,5% nachylenie nie jest dla niej wyzwaniem. Znaczy jest wyzwaniem, ale nie aż takim, żeby je pokonała. Chociaż przy nachyleniu 3,3 się rozpędzaliśmy, więc ciekawe jakby było przy 3,5, gdybyśmy ogólnie podjeżdżali. Już teraz nie będę wracał i tam te 0,2% testował, ale tutaj w tym względzie no nawet 1/10 mogłaby mieć znaczenie. Także tak to wygląda. Powiem Wam, najnowsza lokomotywa DB BR 218 naprawdę tutaj jest no takim naprawdę mocnym punktem teraz Train Sim World 4 i jedyna wada, jaka tutaj w tej lokomotywie jest, to problemy z otwieraniem drzwi, które trzeba tutaj otwierać jednocześnie jedne i drugie. No i przy okazji powiem Wam, że odpaliłem sobie trasę LGV i przypomniałem sobie, w jakim dużym stopniu ta trasa jest brzydka, jakie ma tutaj słabe elementy, jak <laughs> tekstury niektóre są po prostu, jak to się mówi, pożal się Boże, nie da się na nie patrzeć. Chociaż wyjazdy ze stacji i tam pierwsze miasta i same stacje są wypas, ale te wypełniacze tutaj na trasie to jest masakra. Dobra, ale nie to było przedmiotem tego filmu. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że jeszcze bardziej nakręcę Was na DB BR 218. Ja już kończę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!